Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa, program Dudzik lokalnie. Zawsze Państwu mówię i będę mówił dość długo jeszcze, a dzisiaj szczególnie, że u mnie w programie są goście wyjątkowi. Dzisiaj jest szczególnie wyjątkowy gość, ponieważ jest to osoba młoda, atrakcyjna, ambitna, mądra, doświadczony polityk w tym wieku. Drodzy Państwo, za chwilę zobaczycie, o kim mówię. Poseł Anna Pieczarka.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam państwa.
Pani poseł, no dzieje się sporo. Ja chciałem z panią porozmawiać o tym, jak fajnie było na dożynkach, bo pani tam i potańczy, i coś mądrego powie, a w ogóle grupy wieńcowe to się w kolejce ustawiają, żeby sobie z panią zdjęcie zrobić, a tymczasem przyszło nam rozmawiać o sprawach poważnych, bo taki czas.
Tak, panie redaktorze, ja myślę, że jak będziemy mieć chwilkę, to do tych grup wieńcowych, które ja naprawdę kocham, uwielbiam, jeszcze wrócimy. Natomiast tak jak mówię i wczoraj, i dzisiaj też w mediach, że mówimy sobie dzień dobry, jesteśmy pełni energii, natomiast to, co się dzieje, to się dzieje. Nasza rzeczywistość tutaj w regionie,
No właśnie, pani poseł, bo ja mam trzy pytania zawsze do moich ludzi. To jest taki program, taka audycja, taki standard.
taki standard, panie redaktorze.
No i właśnie chciałem zadać pierwsze to pytanie, które specjalnie dla pani trzymałem.
Bardzo proszę.
A pytanie brzmi, patowładza czy wrogowie ojczyzny?
No, trudne pytanie. Trudne pytanie i można by o tym w wielu aspektach mówić. Teraz nie wiem, panie redaktorze, czy zaczynamy faktycznie od tej katastrofy, od tego, co dzieje się w całej Polsce, czy...
Nie, zaczniemy od tego, co prezes był łaskaw powiedzieć, że ta władza to jest taka, jaka jest. Wie pani, to tak niedawno było i ja wyczytałem to na stronie PiS-u, ale też chciałem trochę nawiązać do tego, co się w Tarnowie dzieje, bo wie pani, że ja jestem politologiem, a nie rozumiem tego, co się w Tarnowie stało ostatnio.
No to jak mają to zrozumieć nasi mieszkańcy?
Mhm.
To jest właśnie mega skomplikowane wszystko, co się dzieje. Faktycznie, to wróćmy tak pokrótce. W ubiegłym tygodniu, w czwartek, miała miejsce sesja Rady Miejskiej w Tarnowie. Ja akurat w tej sesji nie uczestniczyłam, mieliśmy posiedzenie Sejmu, ale już pierwsze informacje w trakcie posiedzenia sesji do mnie docierały i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zdziwiona tym, co się zadziało i też jakby swoje jasne stanowisko przedstawić, że tak nie powinno się zdarzyć.
A wracając jeszcze pokrótce, podwyższone podatki, jest to skala od 80 do prawie 100%, jest to wysokość podatków prawie taka jak w Warszawie, tylko ja mówię, w Warszawie mieszkańcy warszawiacy trochę inaczej zarabiają, zarabiają lepiej, mimo że to życie jest na pewno droższe. U nas w Tarnowie, w mieście Tarnowie ta rzeczywistość wygląda inaczej. Założeniem Partii Prawa i Sprawiedliwości, założeniem Partii Zjednoczona Prawica jest, żeby te podwyżki hamować i do tych podwyżek nie doprowadzać. Ja rozmawiałam bardzo króciutko z szefem klubu radnych PiS w Tarnowie w trakcie trwania tej sesji i też przekazałam, że dyspozycje władzy centralnej, władzy z Warszawy były, żeby tych podwyżek jednak radni nasi nie podwyższali, żeby ten głos sprzeciwu swój zgłosili. No ale dostałam informację, że jest to już uzgodnione na szczeblu wojewódzkim, tutaj z wiceprzewodniczącym regionu. Ja już tej funkcji nie pełnię, dlatego jakby też bezpośrednio tych kwestii nie koordynuję. I tak jak powiedziałam wcześniej, panie redaktorze, absolutnie nie dopuściłabym do tego, żeby w mieście Tarnowie radni Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali za podwyższeniem podatków. Rozumiem kwestie, jakie są, czyli ogromna dziura budżetowa w mieście Tarnowie, ale jeżeli wrócimy chociażby do czasów kampanii obecnie rządzących, kampanii przedwyborczej, to wszyscy przecież w uszach slogany mamy, jak to będą dofinansowane nasze samorządy. Mówię tutaj na przykładzie miasta Tarnowa. Środki chociażby z KPA to są rozwiązania, które powinny dzisiaj towarzyszyć budżetowi miasta Tarnowa, a niekoniecznie podwyżka podatków i to aż tak bardzo wysoka podwyżka podatków. Zdaję sobie sprawę i słyszę te argumenty, że przez ostatnie 3-4 lata te podatki nie były podwyższane, ale czy na kredyt, ale to nie jest sposób, żeby bezpośrednio z kieszeni podatników te pieniądze wyciągać na łatanie dziury budżetowej w mieście Tarnowie.
Że na kredyt miasto żyło wtedy i teraz trzeba za to płacić. Ale pani poseł, pieniądze teraz wyciągać. No dobrze, tylko jak ja dobrze się na tym znam, to pan prezydent ma korzenie lewicowe, popierany jest przez koalicję aktualnie rządzące.
No tak jest.
Przy tych uchwałach podatkowych, no to radni Platformy, Koalicji Obywatelskiej nie byli za, a radni Prawa i Sprawiedliwości.
Zagłosowali przeciw.
I to budzi takie właśnie zdumienie.
Panie redaktorze, ja jako poseł, który naprawdę duże zaufanie zdobył w czasie wyborów od mieszkańców, zdobyłam od mieszkańców miasta Tarnowa, mogę powiedzieć, że jestem z tym faktem bardzo zdziwiona, mogę nawet przeprosić, natomiast formalnie nie mogę uczynić nic, ponieważ nie jestem już wiceprzewodniczącą struktur Prawa i Sprawiedliwości na okręg tutaj 15.
Tak. No ale to czas polityczny tak płynie, że nie wiadomo, co się wydarzy za jakiś czas. Tym bardziej, że kongres niebawem, ale o tym później porozmawiamy, bo rzeczywiście, tak jak na początku powiedziałem, no, mamy taki czas, że nie za dobrze się dzieje w państwie mieszka.
Dokładnie.
No i teraz chciałbym przejść do drugiego pytania mojego, które specjalnie dla pani trzymałem.
Czy pani zdaniem Polska to państwo sprawne, czy państwo kartonowe?
Właśnie i zaczynamy od tego, panie redaktorze, że przywitaliśmy się bardzo ładnie, prawie słonecznie, dzień dobry.
Tak.
I dzisiaj u nas tutaj w Tarnowie pogoda jest piękna, świeci słońce i aż trudno sobie wyobrazić, co kilkaset kilometrów stąd się dzieje. Te obrazki, które oglądamy, czy to w mediach społecznościowych, czy które relacjonują poszczególne stacje telewizyjne, mnie osobiście strasznie przerażają. W mojej świadomości ta ostatnia powódź to powódź z 1997 roku, kiedy faktycznie też nas wszystkich zaskoczyła. Była prawie niewyobrażalna. Jak to wtedy było mówione, powódź tysiąclecia.
Tak. Pani poseł, zdaje się, była małą dziewczynką wtedy. Mm?
Niekoniecznie małą, bo właśnie w 1997 roku, 1 lipca, podjęłam pierwszą pracę w samorządzie i kontynuowałam studia.
Mhm. Mm.
Było to przerażające. Ja nawet nie umiałam sobie wyobrazić, jak może się to wszystko zadziać, ale to było wtedy to wydarzenie. I upłynęło już tyle lat i wydawałoby się nam wszystkim, że to jest prawie niemożliwe, albo wręcz niemożliwe, że to może znowu się zadziać. Pamiętam jak dziś piątkową konferencję pana premiera Donalda Tuska, kiedy, można by powiedzieć, prawie uspokajał nasze społeczeństwo polskie, że tak naprawdę może się coś stać, ale jeżeli nawet się stanie, nie będzie to aż takie tragiczne w skutkach. To są słowa Donalda Tuska, piątkowe z konferencji. Byliśmy wtedy wszyscy w Sejmie, słuchaliśmy. A co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy tragedię, przerażające komunikaty, co najmniej 7, ja myślę.
Dzisiaj mamy tragedię. 7 ofiar śmiertelnych, kilkaset pozbawionych dachu nad głową.
Dokładnie i wydaje mi się, że ta skala osób, które tragicznie zginęły, będzie rosła.
Będzie rosła. Drodzy Państwo, my rozmawiamy w środę. Tam sztab kryzysowy we Wrocławiu pracuje ciężko.
No ale panie redaktorze, sztab kryzysowy we Wrocławiu pracuje, ale co godzinę są różne, często niespójne komunikaty.
Ale...
I to mnie strasznie dziwi, ponieważ ja jestem politykiem, ja nie jestem alfą i omegą, nie znam się na wszystkich, ale słucham ekspertów. Przecież mamy rok 2024, mamy wszystko bardzo dobrze rozwinięte, mamy fachowców w różnych dziedzinach. Trzeba tym wszystkim mega sprawnie zarządzać. Ja się pytam, dlaczego, bo takie komunikaty też do nas dochodzą, dlaczego chociażby wojewodowie tamtych województw pozwalniali dyrektorów, którzy mega sprawnie zarządzali w sztabach kryzysowych.
Mhm.
Przeszliśmy i wciąż przechodzimy wojnę w Ukrainie, gdzie przyjęliśmy tysiące uchodźców. Zmierzyliśmy się z COVID-em. Dzisiaj można powiedzieć, że było to naprawdę prawidłowo przeprowadzone. Czy nie było warto zachować tych doświadczonych dyrektorów, pozwolić im pracować? Oni dzisiaj by sobie naprawdę dużo sprawniej z tą organizacją tragiczną poradzili.
No właśnie, tragiczna organizacja, bo mnie się przypominają tutaj dwie kwestie. Pierwsza to wtedy, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości tworzył Wojska Obrony Terytorialnej i były takie śmichy, chichy, że po co to i komu na co, a teraz okazują się przydatne.
No właśnie.
A co w związku z tym idzie, to obrona cywilna, która u nas nie istnieje. No i jeszcze jedna kwestia, 5 lat temu, bo my mamy mądrych ludzi, tak jak pani wspomniała, tylko trzeba ich wykorzystać.
Tak. I słuchać.
Przecież były ekspertyzy, że takie powodzie będą nas czekać z różnych przyczyn, szczególnie w tych terenach. I była koncepcja budowy 16 bodajże, jeśli dobrze pamiętam, zbiorników retencyjnych.
Zbiorników retencyjnych, tak.
Powstało 6 zaledwie, dlatego że ekoterroryści, a i również politycy, bo był rok wyborczy, 2009. Ja pamiętam, jak minister Woś pojechał tam i go skrzyczeli wszyscy, że oni nic tu nie potrzebują, że trzeba chronić piękną zieloną kotlinę Kłodzka. No i teraz tak, chciałbym, żeby ci ludzie spotkali się z tymi, którzy ucierpieli, z tymi, którzy stracili cały dobytek, im wytłumaczyli to, co mówili 5 lat temu.
Tak. Dzisiaj my możemy dziękować z całego serca Wojskom Obrony Terytorialnej, jednostkom OSP, możemy dziękować zwykłym ludziom, którzy tam są. A gdzie są te wspomniane przez pana redaktora fundacje, stowarzyszenia? Dzisiaj nie protestują, dzisiaj nie jadą tam, żeby bronić tych ludzi. Wtedy protestowali, jak trzeba było zdecydowanie mniej w skutkach podjąć działania drażliwe, można było te zbiorniki retencyjne wybudować i dzisiaj być może wiele tych małych miasteczek, miejscowości byłoby uchronionych, ale my dzisiaj tylko spekulujemy. Dzisiaj, panie redaktorze, ja mówię tak, trzeba unikać wojen politycznych, sprzeczeń, kłótni. Dzisiaj trzeba poczekać miesiąc, dwa i wyciągnąć z tego wnioski. Wyciągnąć wnioski z tego, jak jest prowadzony sztab kryzysowy. Przecież wiemy, że jest w świetle Jupiterów, dziennikarzy, konferencji i tak dalej. Czy ta praca nie powinna być bardziej skupiona na merytoryce, tak żeby bezpośrednio pomagać tym poszkodowanym? Dzisiaj my możemy z całego serca wspomnianym ochotnikom, żołnierzom dziękować.
Tak. Dziękować i w pas się kłaniać.
Oni są. A ile w ostatnich miesiącach zadziało się sytuacji, gdzie od kilku miesięcy jednostki OSP nie mają przyznanego ani jednego samochodu, a my byliśmy za to krytykowani.
Tak.
A dzisiaj te samochody strażackie, te dobrze wyposażone remizy strażackie ratują ludziom życie.
No tak, bo są tylko, bo mamy strażaków, WOT i policję
Na miejscu.
na miejscu. Natomiast nie mamy tej obrony cywilnej. Pani poseł, proszę tam wnioskować w Sejmie, żeby to było, bo wie pani, co było.
Tak jest, panie redaktorze.
Część pomagało, ale nie było koordynacji, bo każdy na własną rękę swoim samochodem, workiem Łopatą, a część sobie robiła turystykę powodziową.
Tak.
A?
No właśnie, dzisiaj to też taki mocny i modny, bym powiedziała, przez ostatnie dni turystyka transportowa, turystyka w czasie powodzi, limuzyny i tak dalej.
Mhm. Dobrze, pani poseł, to przejdźmy do kolejnego tematu. Ja bardzo przepraszam, ale same ciężkie dzisiaj te pytania wyciągnąłem.
Taki czas mamy, panie redaktorze. Być może w kolejnym razem, jak się spotkamy,
No, za jakiś czas, jak pani odbierze telefon ode mnie i powie, dobrze, przyjadę, pogadamy o fajnych rzeczach.
będzie można...
No, a może to będzie już niedługo, ponieważ trzecie pytanie dotyczy zbliżającego się Kongresu Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, to przyjechał.
I to pytanie brzmi, połączenie z suwerenną Polską czy obcinanie suchych gałęzi?
Faktycznie, panie redaktorze, szanowni państwo, jest już podana data Kongresu Prawa i Sprawiedliwości, to jest 28 września, to jest sobota, około godziny 12. Ale tak jak mówię, zostawmy sobie jeszcze mały znak zapytania, ponieważ no to, co się dzieje dzisiaj w naszej ojczyźnie, przerasta nasze oczekiwania, więc też nie wiem, jakie będą ostateczne decyzje władz partii, czy ten termin zostanie zachowany, ale dzisiaj rozmawiamy tak faktycznie, jakby ten termin, w tym terminie ta konwencja miała się odbyć. Jest to zjazd delegatów, kilkugodzinny Kongres Prawa i Sprawiedliwości. Faktycznie są zamiary dosyć poważne, żeby połączyć suwerenną Polskę i Prawo i Sprawiedliwość, żebyśmy się stali jednym organizmem. Tym bardziej, że jakby też wszystkie założenia i programowe, i chociażby politycy suwerennej Polski też występują z nami na listach Prawa i Sprawiedliwości, więc wydawałoby się, że jest to już tylko taka formalność, która zmierza do połączenia tych dwóch sił. Znam bardzo dobrze polityków, posłów Prawa i Sprawiedliwości.
Lubi pani Patryka Jakiego?
Są to bardzo mądrzy ludzie w swoich szeregach, mają wielu prawników, chociażby tutaj z naszego terenu nie dostał się do parlamentu, ale też bardzo wspiera tutaj i okolicznych mieszkańców pan poseł Piotrek Sak. Także znam się z wieloma, bardzo ich cenię i uważam, że jest to taka duża wartość pozytywna, dodana skład wszystkich posłów suwerennej Polski, jeżeli chodzi o naszą formację Prawa i Sprawiedliwości. Ale też będą zmiany tutaj, o których też media szeroko piszą, jeżeli chodzi o poszczególne takie zmiany formalne w naszej partii. Od kiedy one obowiązywać będą dokładnie, też nie wiemy. Mówi się, że może to być kwestia przyszłego roku, może to też być po wyborach dopiero prezydenckich. Też zmiany personalne, jeżeli chodzi o wiceprezesów partii, ale o tym wszystkim na pewno dowiemy się w czasie kongresu.
Po kongresie. To jak się spotkamy i będziemy mówić o przyjemnych sprawach, poza tym pogadamy, kto będzie prezydentem albo kto będzie kandydatem na prezydenta.
To będziemy mogli to skomentować. Kandydatem.
Ja jeszcze pytałem, czy lubi pani Patryka Jakiego, bo pan prezes Jarosław Kaczyński pytany właśnie o liderów suwerennej Polski, to mówi tak, Patryk Jaki tak, widzę go w zarządzie partii.
Natomiast no, o innych liderach trochę wstrzemięźliwie, powiedziałbym, się wypowiadał. To co? Poznała pani pana Patryka. A dlatego pytam, bo on też politologiem jest, a ja lubię politologów.
Panie redaktorze, nie znam osobiście pana Patryka, obserwuję jego działalność, obserwuję rekordowe wyniki, które zdobywa, teraz chociażby w czasie ostatnich wyborów do Europarlamentu i mogę się tylko cieszyć i gratulować, że mamy w swoich zasobach takiego polityka.
Dlatego taki wścibski jestem, bo tak, pani jest pracowita, on też jest pracowity taki i takie wyniki są, nie?
Bardzo proszę. Tak, i dlatego to wskazałam i bardzo cenię takich ludzi. Bardzo dobry wynik i w czasie ostatniej, i ten naprawdę bardzo zadowalający.
Mhm. Pani poseł, to życzę tak, żebyśmy się spotkali w nastrojach bardziej sympatycznych, żebyśmy mieli takie tematy, gdzie się możemy bardzo rozwinąć. Pani się wybiera do pracy, nie powiem gdzie, bo za panią pojadą i będą pani zdjęcia robić, a pani tam ma pracować, a nie tam selfie sobie robić.
Dokładnie.
Zawsze u mnie tak jest, że ja mam świadomość, że nie o wszystko zapytam gościa mojego. Z panią to mam taki dylemat, bo teraz jest taka nowa moda, nie? Bo ja przywitałem panią, pani poseł, nie? No ale teraz to wie pani, co robią.
I bardzo prawidłowo.
Pani, ja nie wiem, bo ja tego nie używam, no, bo posłanka to jest do czego innego służy, ale wie pani, o czym mówię?
To umówmy się, że ja jestem panią poseł.
Ministra, o, mógłbym powiedzieć, że gościna, o Jezus Maria, jak ja tego nie lubię. No.
Kompletnie się z tym nie zgadzam.
Mhm.
To po prostu może być Aniu.
Czy cieszy się?
Jak nie pani poseł, po prostu może być Aniu. Po co to odmieniać?
Świetnie.
Tyle lat byliśmy tak wychowani, nie było to kwestionowane i tego się trzymajmy.
Jasne. Mhm.
Takiego zdrowego rozsądku w tym wszystkim, co robimy.
To dobrze. Pani poseł Aniu, to na finał głos należy do mojego gościa.
Bardzo mi miło.
Moim gościem jest poseł pani Ania Pieczarka, więc proszę bardzo, ta kamera jest dla pani.
Ja mogę tylko podziękować za bardzo dobrą rozmowę z panem redaktorem. Znamy się wiele lat. Zresztą w tych samych branżach kultury i tak dalej współpracowaliśmy.
Tak.
Pamiętam jeszcze wizyty pana dyrektora, jeszcze jak pracowałam w zarządzie województwa małopolskiego. Zawsze z wielkim dobrem dla swojej gminy, gminy miasta Zakliczyn, swoich mieszkańców.
Było tak, pani marszałek, daj pieniądze.
A co ja powiem więcej? Ostatnio brałam udział w Święcie Fasoli, które pan redaktor prowadził. Zresztą sama mam czasem okazję coś poprowadzić, ale dla mnie mistrzem jest Kazimierz Dudzik i zawsze będzie.
Nisko się kłaniam. Nisko się kłaniam z nadzieją na kolejne spotkanie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.